No właśnie, tradycyjne, pa, tradycyjne pisanki właśnie i są przepiękne, robione ręcznie.
Wydmuszki tradycyjne właśnie.
Jak robi się takie pisaneczki, to, to sporo pracy wymaga.
No tak, najpierw trzeba jakoś wydmuchać to wszystko, co jest wewnątrz. No i one troszkę podeschną i maluję, naklejam według swojego uznania.
No właśnie, nie pani, pani, ile tak czas, bo to są i większe pisanki, no i te mniejsze, prawda?
No nie umiem powiedzieć, ile to wszystko, bo po prostu całą duszą jestem w tym, więc już mi na tym czasie tak bardzo nie zależy, więc robię nawet do nocy.
No właśnie, one są malowane, one są naklejane z elementami koronki, prawda?
Tak, tak, koronki lub po prostu no, różnych serweteczek takich małych, robione na szydełkach. Także co po prostu mi wpadnie do, pod oczy moje, to biorę to i przetwarzam.
Czy wzoruje się Pani, jeżeli chodzi o dekorowanie tych pisanek na czymś?
Nie, to jest moja motywacja.
Jak, dłu- jak długo Pani, powiedzmy, zaczęła właśnie ozdabiać te pisanki?
Także,
Od jakiego okresu czasu?
no ja wiem, od, może od piętnastu lat, bo tak właśnie y, robię to i, i pokazuję po prostu.
No właśnie, niech mi Pani powie, wieczorami Pani, powiedzmy, siada i w wolnych chwilach robi te pisanki?
Nawet w czasie obiadu, jak mam wolny <laughs> czas między daniami, jak sporządzam, więc nawet siadam, mam to w kuchni, taki warsztacik mały, więc siadam i robię.
No właśnie, może jakaś ta tradycja rodzinna robienia takich właśnie ozdób.
Nie, jestem właśnie, chciałabym, żeby moje dzieci y, też cośkolwiek w tym, ale raczej mają inne ukierunkowania. Tylko ja jestem jedna, która to ro- robię.
Ale jak to się zaczęło, że Pani zaczęła robić pisaneczki? No bo, no bo gdzieś tam musiała Pani pewno po- podejrzeć.
To znaczy na pewno byłam w gronie koleżanek, ponieważ należałam do T P S P w Nowym Sączu, więc troszkę podpatrywałam, jak one to robią i po prostu mi się to bardzo spodobało. No i jakoś tak, ale każdy, każda z koleżanek ma inny swój motyw.
A Pani jaki ma ulubiony?
Ja mam ulubiony właśnie <laughs> tradycyjny taki co do regionu, kwiatowe motywy takie.
Mhm. I niech Pani, te pisaneczki teraz właśnie przed świętami Wielkiej Nocy cieszą się sporym zainteresowaniem?
Raczej tak, każdy właśnie po prostu miłym okiem spojrzy, spojrzy na te wyroby.
Dziękujemy serdecznie.
Ja również bardzo dziękuję.